Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, wita serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Lean po polsku to cykl podcastów, które w prosty sposób popularyzują wiedzę na temat metod optymalizacji produkcji, na temat Lean Managementu oraz Lean Six Sigmy. Jest z nami dzisiaj gość specjalny, to jest Igor Łęgowski z Indii.
<laughs> No, jest, właściwie już udało mi się wrócić z Indii. W Indiach byłem przez ponad miesiąc. Dziękuję za nazwanie mnie gościem specjalnym. Ja już się czuję u ciebie na twoich rozmowach prawie jak u siebie w domu, bo to nie jest pierwsza nasza wspólna rozmowa. Mam nadzieję, że nie ostatnia. I ciekawy, jaki temat dzisiaj przygotowałeś na naszą rozmowę.
Temat jakości. Jakość jest ważna. Przed chwilą spieraliśmy się na temat jakości nagrań poprzez różne dyktafony, mikrofony. Narzekaliśmy na jakość przedwzmacniaczy w laptopach, dlatego że jakość moich nagrań to jest coś, co jest bardzo ważne z punktu widzenia słuchaczy. Oni chcą słyszeć nas dobrze. Ja zacząłem zastanawiać się, czy w ogóle zagadnienia jakościowe, które pojawiają się w cyklu Lean po polsku, czy w ogóle są w jakiś sposób związane z tym, że właśnie Leanem.
No, według mnie oczywiście koncepcja Leanu tak naprawdę wywodzi się z dążenia do jak najlepszej jakości, w bardzo ogólnej jakby tej definicji, ponieważ tak naprawdę szczupłe wytwarzanie jest to wytwarzanie i poświęcanie zasobów i energii i czasu tylko po to, żeby zaspokoić oczekiwania klientów, a to jest jak najprostsza definicja jakości, więc to jest według mnie tożsame tak naprawdę. Nie można mówić o leanie, nie skupiając się i nie definiując jakości.
Różne są te definicje jakości, na przykład definicja stworzona przez pana Deminga, czyli przewidywalny stopień różnorodności, niezawodności przy możliwie niskich kosztach i dopasowaniu do wymagań rynku. Widać tutaj pojawia się jednak ten czynnik kosztów. Kto inny, pan Crosby mówi, że to zgodność z wymaganiami, natomiast Ishikawa mówi, że jest to zgodność z wymaganiami użytkowników. Niemniej z punktu widzenia Japończyków jakość to jest coś, do czego my dążymy i dążymy i dążymy i zbliżamy się asymptotycznie. Chodzi tutaj o najwyższą jakość.
No, powiem tobie szczerze i wszystkim naszym słuchaczom, że nie postawiłem sobie dotychczas celu, żeby spisać i poznać, zapamiętać wszystkie definicje jakości definiowane albo tworzone przez różne osoby na całym świecie.
Ja patrzę na jakość z bardzo prostej i takiej pragmatycznej strony, mianowicie jak ona wpływa na to, co robimy, jak postępujemy, jak się organizujemy, jak definiujemy standardy i jak realizujemy cele. Z tych definicji, o których wspomniałeś, według mnie Ishikawy definicja jest mi najbliższa, bo jest najbardziej ogólna. Tak naprawdę we wszystkich definicjach jakości, jakkolwiek byśmy na to nie spojrzeli, prędzej czy później zawsze opieramy się o klienta, jego oczekiwania i sposób, w jaki my te oczekiwania spełniamy.
No, wydaje mi się, że jest to zbieżne z wieloma założeniami, o których wcześniej mówiliśmy dla systemu linowskiego, dlatego że to właśnie klient nadaje takt naszej produkcji, to właśnie klient składa swoje wymagania w naszych rękach, a my staramy się te wymagania wypełnić. Jednym słowem, poziomowany system ssący jest właśnie na usługach klienta, a nie na usługach firmy produkcyjnej.
I tutaj trzeba pamiętać, że wszystkie narzędzia albo wszystkie sposoby na to, jak realizujemy swoje cele, powinny być stosowane w zależności od sytuacji. Czyli tak naprawdę nigdy nie powinno być tak, że definiujemy na przykład a priori system ssący, bo wszyscy mówią, że to jest najlepszy system w leanie. To wszystko zależy i zależy właśnie od klientów. Od klientów, których mamy. Jeżeli nasi klienci na przykład mają bardzo przewidywalne, stałe zapotrzebowania na ilości piwa pitego w każdym miesiącu w roku i możemy te oczekiwania klientów przewidzieć z bardzo dużym prawdopodobieństwem, to jak najbardziej trzeba stosować metodę push, a nie pull, ponieważ jest to metoda, która pozwala bardziej zoptymalizować koszty, tak? Natomiast jeżeli nasz klient oczekuje zmienności i on oczekuje, że my będziemy gotowi z sekundy na sekundę zmienić nasze procesy, bo on ma takie oczekiwania, to w tym momencie zmieniamy system na ssący, więc to naprawdę to wszystko zależy od definicji klienta. I tutaj chcę powiedzieć jedną rzecz, którą z doświadczenia zauważyłem niestety w polskich firmach, chociaż w licznych też zagranicznych firmach, problem, który powoduje to, że nasze dążenia do jakości nie są kompleksowe, nie ogarniają wszystkich zagadnień wokół nas. Chodzi mi o złą albo nie do końca wdrażaną definicję klienta, ponieważ nie można mówić o jakości, nie znając definicji klienta. Moja definicja klienta brzmi w ten sposób: jest to każda osoba, która oczekuje na efekt mojej pracy. I w tym momencie my widzimy wokół siebie klientów nie tylko w formie firmy, która płaci nam za faktury, za wyroby gotowe, ale też kolega obok, który odbiera ode mnie efekt mojej pracy i jakość w stosunku do mnie, między mną a tym moim klientem wewnętrznym, czyli kolegą z działu obok, jest tak samo ważna jak jakość pomiędzy naszą firmą a klientem zewnętrznym, który kupuje wyroby. Jeżeli w firmie wszyscy zrozumieją definicję klienta w tej właśnie szerokiej formie, to nagle jakość pojawia się wszędzie i jest równie ważna w relacjach pomiędzy zespołami, uczestnikami zespołów, pracownikami, kierownictwem, a także całą firmą i klientem zewnętrznym, tak. Więc tutaj definicja klienta jest kluczowa w jakości i właściwie jakości bez klienta nie ma.
Mhm. Dobrze, a ja troszeczkę włożę kij w mrowisko. Definicja Taguchiego. Jakość jest tym, czego brak, oznacza straty dla wszystkich. A zatem okazuje się, że pojawia się tutaj taki drugi biegun, do którego ja będę później chciał nawiązać. Chodzi o to, że czasem jakość może być szkodliwa nawet dla wytwórcy. Nie wtedy, kiedy jest niska, ale w troszeczkę innym przypadku. Ale dzisiaj nie będziemy w tym nagraniu poruszać wszystkich aspektów TQM-u, bo niewątpliwie będziemy się tutaj musieli zbliżyć do kompleksowego zarządzania jakością. Ty jesteś specjalistą Lean Six Sigma, Master Black Beltem i ja chcę zapytać o Lean Six Sigma. Ona się przydaje do tego, żeby zarządzać jakością, prawda?
No, oczywiście. Lean Six Sigma była stworzona do tego, żeby poprawiać jakość w efektach działań zespołów wdrażających zmiany w organizacji, tak? Bo tak naprawdę nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, czy może słyszałeś, pewnie czytałeś i w internecie dużo na ten temat, na temat tej historii, tak? Więc inżynierowie Motorola tak naprawdę wymyślili koncepcję Six Sigmy, znaczy zastosowali metodę już znaną ze statystyki, tak, do swoich działań, ponieważ zauważyli, że oni w swoich działaniach robią o wiele więcej błędów niż inżynierowie z firm japońskich, które weszły na rynek amerykański i konkurują. To wszystko miało efekt w i koszcie produktów, to wszystko miało efekt w tym, jak długo dany produkt mógł być wykorzystywany przez użytkowników, jakość dźwięku, jakość w ogóle usługi proponowanej przez dane produkty. Jakość miała w tym momencie wielki wpływ na konkurencyjność, tak? No i firmy amerykańskie zaczęły się bronić, po prostu zaczęły się bronić przed japońską konkurencją i zorientowali się, że tak naprawdę robią o wiele więcej, więcej błędów, więc Six Sigma z natury jest narzędziem stricte zdefiniowanym do tego, żeby eliminować błędy i jakość w swoich działaniach.
Czy my możemy zastanawiać się nad pewnego rodzaju odchyleniem procesów od średniej, kiedy analizujemy je?
No i tutaj znowu oczywiście tak, no, jakość w tej analizie statystycznej obserwowanych danych z procesu jest kluczowa, ponieważ tak naprawdę bez jakości, bez tej oczekiwania klientów, a klienci tak naprawdę swoje oczekiwania definiują w formie też takiej bardzo praktycznej. Wszyscy wiedzą, i klienci, i firmy produkujące, że wszystko wokół nas się zmienia, tak? W wyniku różnych przyczyn. Wpływa na to otoczenie, wpływa na to nasza istota ludzka i nasza ułomność, tak, jako ludzi. I wpływa też oczywiście najprostsza zasada termodynamiki, jeżeli po prostu chcemy coś wytworzyć, musimy coś oddać, tak? Czyli nie ma nic za darmo, nie ma perpetuum mobile, czyli każde narzędzie się psuje i się zużywa w trakcie. I to wszystko tak naprawdę wpływa na to, że efekty naszych pracy nigdy nie będą zawsze takie same. To nie będzie linia ciągła, tit, tylko zawsze będzie się zmieniać. I tą zmienność akceptują i klienci, i akceptują też dostawcy. Więc klienci definiują tą zmienność w formie tolerancji, czyli ja chcę mieć wartość X, ale wiem, że żyjemy w takim, a nie innym świecie i nasi dostawcy też mają takie same problemy, więc w związku z tym akceptują pewną tolerancję. I teraz tą tolerancję bierze dostawca i przykłada do pomierzonych efektów swojej produkcji. Czyli on widzi tą swoją zmienność, którą ma w swoich maszynach w perspektywie akceptowanej zmienności przez klienta. I teraz ta zła jakość w tej naszej tolerancyjnej przestrzeni to jest to, co wybiega poza tą tolerancję. Tak? I to wtedy jest przedmiotem wszelkich analiz, problemów i większych kosztów.
Kończąc to dzisiejsze nagranie, które, tak jak mówię, nie obejmie wszystkich aspektów jakości poruszanych przez Six Sigma, chciałbym skupić się na jednym wskaźniku, na tak zwanej wielkiej delcie. Możesz wytłumaczyć, co to za ciekawy wskaźnik?
Bardzo mi miło, że pytasz o Wielką Deltę, ponieważ jest to mój autorski twór. Jest to wskaźnik, który nie różni się niczym od wszystkich definicji jakościowych, o których żeśmy rozmawiali wcześniej. To jest to samo, to jest najbardziej ogólna definicja jakości. Stworzyłem ją po to, żeby można było przybliżyć ten dosyć skomplikowany aspekt naszego życia do każdemu pracownikowi w firmie. Moją ideą było to, żeby zdefiniować to w tak prosty sposób, żeby można było tą jakość właśnie w perspektywie klientów wewnętrznych, czyli relacjach pomiędzy zespołami w ramach zespołów, zapisać to w ten sposób, żeby każdy mógł nagle zrozumieć, a delta, no to wiem, to delta to jest tak naprawdę różnica pomiędzy tym, co ja robię, a co oczekuje mój klient. Dlatego nazwałem to wielką deltą, ponieważ jest to najogólniejsza definicja jakości, która mówi o tym, że jest to różnica pomiędzy Efektem naszej pracy, a oczekiwaniami klienta. I teraz, no, to jest najciekawsze pytanie podczas moich szkoleniach, jak zadaję to samo pytanie moim uczestnikom.
Do jakiej wartości dążymy?
Oczywiście musi dążyć do zera, ponieważ jeżeli wielka delta ma wartość 0, to znaczy, że my dokładnie raz wiemy, co oczekuje nasz klient, potrafimy to zdefiniować i potrafimy też powtórzyć efekty naszej pracy w ten sposób, że naszą pracę w ten sposób, że efekty spełniają idealnie oczekiwania klienta, czyli w końcu zero ma wielką wartość. I ja uważam, że napisałem to na jednym moich też artykule na LinkedInie, że jedną z pierwszych firm, które właśnie postawiły na deltę równą 0, chociaż oczywiście nie nazywały tego w ten sposób, ale koncepcja jest identyczna, jest właśnie Toyota. Toyota chciała, żeby wszyscy pracownicy na każdym szczeblu, od pracowników aż po prezesów, robili tylko i wyłącznie to, czego oczekują klienci. Nic więcej i nic mniej. To jest bardzo trudne.
I to jest właśnie to, co ja nazywałem włożeniem kija w mrowisko, dlatego że definicja Taguchiego, która mówi o tym, że jakość to jest czego brak oznacza straty dla wszystkich, powoduje, że produkując z nadmierną jakością ja mogę tracić.
No tak, tutaj, więc wróćmy, nadmierna jakość, wróćmy do tej delty równej 0. Jakie inne wartości może mieć delta? Może być na minus? Oczywiście, to są typowe wszystkie braki, skrapy, reworki, reklamacje, ale też delta może być na plus. I teraz bardzo często miałem na swoich szkoleniach, wiesz, pracowników z marketingu, tak? Bo oni mówią, jak to? Nie może być na plus, na plus jest źle, przecież my tu zawsze musimy wykraczać poza oczekiwania klientów, musimy im dawać więcej, jest konkurencja, <laughs> wszyscy chcą klientów zagarnąć dla siebie. A ja mówię, okej, bardzo dobrze, pewnie wam chodzi o efekt tak zwany wow. Wiesz, co to jest efekt wow? To jest efekt, kiedy klient bierze do ręki ten produkt, wow, ale świetny produkt, nie spodziewałem się, tak, że to może wyglądać w ten sposób, ale jak dobrze wiesz, każdy efekt wow, czyli nowy design, nowy pomysł, jest pewnym planem zarządu firmy, która chce w ten sposób zagarnąć nowych klientów.
Oczywiście.
I teraz zrealizowanie tego planu marketingowego, czyli zrobienie dokładnie nowego produktu z takimi cechami i w takiej jakości i zrobienie tego dokładnie z planem, jest to właśnie delta równa 0. Mimo że dla klienta, tak, dla klienta jest to coś nowego, ale dla firmy zrobienie projektu z nowymi cechami produktu to jest dokładnie delta równa 0. Teraz jeszcze przypomnę jeszcze inny efekt. Przypomnij sobie, że macie załóżmy serię produkcyjną zgodną z rysunkiem, z dokumentacją od klienta i ta dokumentacja jest stała przez całą serię produkcyjną. Czyli właściwie jest ustalona też cena za ten produkt, załóżmy, nie wiem, tam 10 euro i klient nigdy nie chce zapłacić ani centa więcej z różnych powodów, prawda? I teraz, jeżeli podczas tej serii produkcyjnej Maszyny, pracownicy, ktokolwiek w firmie zrobi więcej, niż jest w umowie, więcej niż w specyfikacji, więcej niż w rysunku, klient może nawet tego nie zobaczyć, nawet może odrzucić, a na pewno nie będzie chciał pokrywać tych większych kosztów, więc delta powyżej zera, czyli na plus, zawsze będzie generowała większe koszty, a nie będzie gwarantowała lepszej sprzedaży i lepszej renomy. No, efektów walki konkurencyjnej z innymi firmami.
Na pewno spowoduje też większą czasochłonność, a czasochłonność czasami bywa szkodliwa. Ja mówię tutaj o długości naszych nagrań, które zasadniczo powinny wynosić kwadrans, a zatem, żeby nasi słuchacze nie wystawili nam żółtej kartki, tak jak na nadchodzących euro, będę dzisiaj już kończyć to nagranie. Igor Łęgowski, specjalista Master Black Belt Six Sigma, opowiedział dzisiaj o pewnych podstawach dotykających się właśnie zarządzania jakością w ujęciu Lean Six Sigma. Sławomir Szczepaniec, dziennikarz, promotor marki, prowadzi dzielnie ten cykl, zachęcany waszymi lajkami oraz komentarzami. Jesteśmy obecni na portalu LinkedIn, jesteśmy obecni na Facebooku, a Igor Łęgowski jeszcze na stronie Promako.
Mam nadzieję, Sławku, że będziemy kontynuowali rozmowę, bo temat jest dosłownie tylko liźnięty, bardzo delikatnie, a za deltą i za jakością kryje się całe morze nierozwiązanych problemów.
To będziemy je rozwiązywać po kawałku. Ja na razie dziękuję.